Jesteśmy bardzo kreatywnym kierunkiem, otwarci na wszystkie style tańca. Oczywiście wiodącym przedmiotem na naszych studiach jest taniec klasyczny, ale również mamy hip-hop, taniec ludowy, charakterystyczny, jazz, współczesny, nowoczesny, więc cała paleta jakby wszystkich stylów tańca są dla naszych studentów. Nasi studenci również odbywają w trakcie nauki praktyki. Praktyki odbywają się w różnych teatrach, takich jak Teatr Muzyczny, Teatr Pinokio, Teatr Nowy, Teatr Wielki w Łodzi, w różnych szkołach, niepublicznej szkole baletowej, UDZ, wszystkich fajnych miejscach, gdzie zdobywają doświadczenie przede wszystkim i oczywiście nawiązują nowe znajomości, również padają propozycje pracy, więc od razu jakby duże spektrum możliwości też otwiera się przed nimi. Jesteśmy bardzo kreatywną i nowoczesną uczelnią z podejściem do studenta jako partnera i przyjaciela. Mamy bardzo dobre zaplecze, mamy super sale baletowe, które są wyposażone. W przyszłości już niedługo będziemy mieć swój teatr, z czego też bardzo cieszymy się, już prace jakby zaczynają się. Absolwenci naszego kierunku bardzo jakby mają duże możliwości podejmowania pracy w różnych zespołach, szkołach artystycznych, w kraju, za granicą. Mam prawie wszystkimi absolwentami kontakt do tej pory, bo też wracają do nas bardzo chętnie, odwiedzają i naprawdę podkreślają to, że są bardzo dobrze przygotowani do profesji, którą potem wykonują w teatrach wielkich, mniejszych zespołach artystycznych, w rewiach, również nie wiem, na kruizach, w statkach też bardzo dużo naszych występuje. Tworzą choreografię piękne naprawdę, więc naprawdę dużo możliwości. My nie tylko jakby uczymy na sali warsztatu, również bardzo wychodzimy poza uczelnię, poza murami uczelni. W tym roku mieliśmy ponad 20 różnych przedstawień, eventów, wydarzeń i naprawdę, w których pokazaliśmy się bardzo, bardzo dobrze. W tym roku dwójka naszych studentów, Andrzej Kamarow i Larisa Robles-Zalewska, dostali stypendium ministra nauki, z czego bardzo cieszymy się, jesteśmy dumni z nich i pokazuje to, że naprawdę dobrze kształcimy przyszłych tancerzy. Mamy również bardzo profesjonalną i wykwalifikowaną kadrę dydaktyków, którzy są też również czynnymi tancerzami i choreografami. I naprawdę ta pasja, którą mają w sobie, oni starają się przekazać jakby studentom, zarażają ich tą pasją i z czego potem mamy duże wyniki i naprawdę inspiracje, które czerpią od dydaktyków. Nasi studenci również robią przedstawienia pełne, również prowadzą szkoły swoje po zakończeniu jakby studiów. Także naprawdę dużo, dużo, dużo możliwości daje studiowanie w Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi. Warto studiować taniec na AHE, ponieważ jesteśmy bardzo fajną uczelnią i fajnym kierunkiem.